Ten dom kupiono z myślą o dzieciach.
Tu jest pokój naszego syna Wojtka.
Wojtek, przywitaj się.
Cześć.
Jak zwykle siedzi na telefonie, no bo...
Wojtek, pokaż swój pokój.
Mm, tu, tu trzymam różne typu za, zabawki. No i tutaj mam swoje biurko, gdzie się uczę. No ale to, to nie wystarcza.
Nie wystarczy.
Tak.
Czyli wolałbyś wrócić do bloku, jak mieszkać tutaj, tak?
Tak.
Jezus.
Takiej odpowiedzi kredytobiorca się nie spodziewał.
E, tu jest pokój córki.
Cześć.
Tu już jest bardziej e, taki styl młodzieżowy.
No. Młodzieżowo. Tak.
A jak się mieszkało z, z bratem w bloku?
Dobrze, bo on też tam w sumie nie był za często w tym pokoju, tylko ja tam siedziałam i tak dalej. Było blisko wszędzie.
Mieszkałeś w bloku w czterdziestu metrach i dobrze tam ci było, tak?
Ale było wszędzie blisko, była blisko szkoła, znajomi, wszystko było blisko. Może nie było za jakoś dużo miejsca, ale, ale no tutaj, no nie wiem, tutaj nie mam nikogo prawie.
Dla nich, dla nich najpriorytetem są znajomi. Już się załamał.
Entuzjazmu dzieci nie dało się kupić na kredyt.
Wydawało mi się, że są wszyscy szczęśliwi tutaj w tym domu, a tu widzę, dzieciaki narzekają.
Ja ci nic nie zrobiłam. Powiedziałam tylko swoje zdanie.
Dobrze, za pięć lat się wyprowadzasz do kawalerki, zobaczymy, jak będzie wyglądać życie, jak ci nie pasuje.
Jezus, jaki to jest normalnie.
Dobrze, zapamiętam to dzisiaj.
Nie, ja po prostu z tobą nie mogę. Ja nic takiego złego o tym domu nie powiedziałam.
Mhm.
Dzieci po swojemu oceniają starania rodziców.
Ty się już tam nawet nie odzywaj, bo żeś mnie, ty mnie dopiero zirytowałeś. Dobra, dość, bo już mam nerwy.
A jak podejmowaliście tę decyzję, to właśnie rozmawialiście z dzieciakami, czy jak to wyglądało?
No właśnie, ja coś powiem. Właśnie jak mieliśmy się wyprowadzać, to oni nic nam nie powiedzieli. I mieli gdzieś, gdzie my nie chcemy się wy wyprowadzać, tylko no dobra, a my tam je, ten będziemy się wyprowadzamy i koniec. Sprzedawali dom i nic nam nawet nie powiedzieli o tym.
No dobra, to miała być niespodzianka, tak?
Ale, ale wy byliście...
Niespodzianka, ale wy mi nawet nie powiedzieliście, że ja się muszę ze wszystkimi pożegnać i w ogóle nic nie powiedzieliście mi.
Matko Boska.
Ja tam nic nie mówię już.
O Boże.
Kamil z Dorotą, by spełnić to marzenie, zadłużyli się na ponad sześćset tysięcy złotych.
Trochę się wkurzyłem, no. Także no, trochę mnie to bodło, no ale no, trudno, no, takie jest życie.